Witam was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Artur dziesięć. I dzisiaj gramy sobie w coś nietypowego. Coś, co się mi pojawiło po prostu na głównej na Google. Jest to gra Super Maker? Super Maker. Jak zwał, tak zwał, no. Po prostu Google. Zrobione przez tego gościa, o tego, o tego tutaj co widać, no. I ta gra powstała w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym? Coś koło tego, nie wiem, ale ta gra jest bardzo stara. Bardzo, bardzo stara, tak stara, że ledwie chodzi. Dobra, no to w takim razie chyba bez dłuższego wstępu klikamy play. Zobaczymy, co to w ogóle jest. Patrzcie, to jest takie, taka gra, w której możemy sobie różne gry tworzyć, jakiekolwiek. To jest tak normalnie Mario, Mario, Ma, Mario Maker, no. To jest po prostu, oddalę sobie trochę kamerę, patrzcie, to tak, robimy se, o, robimy takie coś i stawiamy naszego ludzika tutaj, o, i dajemy flagę tutaj. Kurde, czekaj, cofnij. Stawiamy tutaj i robimy checkpointy jeszcze. Checkpoint będzie tutaj, tutaj i tutaj. I gitara, kurde, a teraz robimy sobie, sobie dajemy trochę procachę gdzieś o tutaj, o. Jakiś trochę o. I zaczynamy. Zobaczymy, co to w ogóle pójdzie ta gra. Idzie, idzie. Kurde. Czekajcie. No, kurde. No, kurde. Kurde, no. I chuj, i lecimy dalej. Kurde. No, kurde. Oj. I kurde, już tego nie przejdę. <laughs> No sorry, no sorry, ale muszę sobie te wsparcie zrobić.
Sorry. Sorry.
No! O, i mam pierwszego checkpointa! Kurde, no i... Dobra, idę, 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 idę. Oj chuj. <laughs> Nie no, kurde, nie, tak się nie da grać normalnie. O, i teraz gramy. I patrzcie, o, może sobie chodzić teraz normalnie ten. <laughs> Tak się ogrywa gry normalnie, kurde. <laughs> Widzicie, jak się kurde gry ogrywa?
Tak się wychodzi z
Tak się normalnie ogrywa gry. Teraz to możemy chodzić na różne strony.
Jest jak gdyby można było robić gry trzy D. Wtedy by było takie fajnie. No i koniec. I wygraliśmy. Otwórzmy ten level. Patrzcie na to, to jest taki ping-pong. Taki ping-pong, ping-pong. Widzicie? Dajemy sobie edytuj. O, o. O, o, o. I teraz dajemy wszędzie moich ludzików. I gramy. I gramy sobie teraz ten. Gramy sobie w ping-ponga teraz. <laughs> Co się dzieje w ogóle?
Co się dzieje w ogóle?
O, widzieliśmy piłkę. <laughs> To jest taka gra o takim duchu. Przerabiamy. A, tutaj w ogóle jest jako wszędzie. Aha. O kurde, gra mi laguje, ja pierdzielę. O kurde. O kurde.
O kurwa!
<laughs> Co ma laguje? Ja pierdzielę, jak gra mi laguje po prostu. Zepsułem grę chyba. Ale w sumie to mnie to obchodzi, jak ja i tak tylko tu jestem chwilowo. Ja tu jestem tylko, ja tu jestem tylko gościnnie.
Występuje tutaj tylko gościnnie.
To dajmy sobie więcej gracy. Czemu gra mi cała laguje? Ja pierdzielę. Zepsułem coś mapę chyba. O! O ciul! Ale teraz mi gra laguje. <laughs> Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Kurde. No i jak? Jak to się stało? Znowu przegrałem. Kurde. Siulowe. Lecę na sam dół. O, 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 o. Ja. Nie da się tego grać. A to co to jest? A, ta gra jest, można powiedzieć, taka bardziej ładna. No to w takim razie dajemy sobie naszych członków. Ej, a wy wiecie o tym, że da się w tej grze ustawić jednocześnie pana tak o, jako gracz od góry, czyli jako gra od góry i gracz jako bokiem? Tylko w tej grze tak można robić, nie można tak w Mario Maker. <laughs> Co się kurde dzieje? <laughs> Kurde! Co się stanęło w ogóle? Czekaj, o, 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 idę na górę. Czekaj, czekaj, o, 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 no idź, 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 idź. O, o, no idź, idź do góry. No, już prawie, no idź. O, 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 posuń na górę. Tylko jednym. A, no, <laughs> kurde, gościu. Idę do flagi. No jest gitara. O kurde, coś tu trzeba. A, kurde, co się stało? Nie da się nawet tego przesunąć. Czemu? Dlaczego? Patrzcie, no nie jestem w tym będę mistrzem, patrzcie. Robię sobie tak, to i to. I gramy. Co jest? O, o, o. No! Czemu?
Dlaczego?
Ginął. No, lecimy. No! Co jest? Czekaj, że dodam sobie jeszcze jedną mapę. Mam pomysł. Jest jeden durny. Padając na pomysł. A, O kurde, gra, gra laguje. Cała. <laughs> O kurde. Ja pierdzielę. O, o, jest na dole. Kurde. Co to za gówno? No, no. Tego nie da się grać.
A few moments later.
Co, bez zmian. Cały czas idę. Coś z ciebie. Ała. Kurde, rzeczywiście.
O kurwa, rzeczywiście!
Ugryzłem w wagę teraz. Ała. Jak to wszystko poryte. No i kurde, mnie ręka porozbolała od tego trzymania palcem na klawiaturze. O, o! Dosłem. Spadam. <laughs> Też się wydarzy. Teraz będzie zabawa.
I wygrałem level. <clears throat> Jej! Udało mi się wygrać. Mam nadzieję, że ta gra nie jest tak, że wszystkie gry zepsułem jakie były. Tylko, że po prostu tylko u mnie. Jakby co. No i dobra, i w sumie to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Taki dziwny odcinek, ale o Makerze. I tylko w Super Makerze można robić takie rzeczy. Nie ma takiego czegoś w Super Mario Makerze. Tylko w tej grze mogę tak robić. I do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć i siema. Siema, siema.
Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style.